Krzysiek, kolejny etap przygotowań. Ile to już trenujesz z Ewą? Ile to już lat?
Ciągle się mnie o to pytasz. Nie wiem.
Nie ciągle. Pierwszy raz się ciebie o to pytam.
Na każdym wywiadzie pytasz się, ile to jest z tobą. Nie wiem, ile to jest.
No co ty opowiadasz?
Poważnie.
Dobra, no to nie będę cię pytał.
Poza następny zestaw pytań.
Dobra, to powiedz jak trening. <laughs>
<laughs> To znowu to samo pytanie.
Niemożliwe, nigdy cię o to nie pytałem.
Nie, wszystko okej, no trening tak samo jest. Plan wykonany. Mi się wydaje, że...
Dobra, to dziękuję. To do widzenia.
<laughs> Nie, poważnie. Chyba najlepiej się strzeliśmy teraz z formą, mi się wydaje. To się okaże na walce, ale podejrzewam, że to była najlepsza opcja treningu, jaką mogliśmy wybrać. No, trochę nowych rzeczy wrzuciliśmy, ale fajnie wyszło.
Nowe rzeczy? To opowiedz coś o nich.
Nie opowiem, bo potem to wszyscy biorą, używają i
Rozumiem. Tajemnicza warsztatu, jasne. A Ewa wspominała troszkę o regeneracji po treningu. To też jakiś twój nowy pomysł.
moja będzie, tak? Jak to i co wtedy?
Nie będziemy nic mówili. To jest nic złego.
Co no? Uważam, że tak. Regeneracja to też jest pewien element treningu. I bez tego to wszystko nie będzie miało sensu. Musi być, wszystko musi być zrównoważone, wyważone. Lepiej być troszeczkę niedotrenowanym niż przetrenowanym.
Ja wiem, ty generalnie jesteś zwolennikiem tego, żeby urozmaicać trening, żeby nie spędzać tylko czasu na sali bokserskiej, ale też i w innych miejscach.
Spędzaliśmy czas generalnie na sali bokserskiej, no pogoda też nam nie rozpieszczała, ale Ewa miała przykaz, żeby chodzić na basen. No i mam nadzieję, że to wykonywała. No, skrzeli nie ma, ale
Ale pływała. No powiedz, dość trudna przeciwniczka. Miałeś okazję przyjrzeć jej się?
tak, trudna. Na pewno będzie mniej dynamiczna od Ewy, nie będzie tak energetyczna w ringu i myślę, że właśnie to będzie nasza domena, doświadczona bardziej, tak? Po prostu więcej walk. Ale no mówię, doświadczenie nie zawsze musi być tą <clears throat> taką przewodnią cechą, która w ringu zdominuje, tak? Ja myślę, że Ewa tutaj spokojnie sobie poradzi. Jest młodsza, dynamiczniejsza i ma lepszego trenera.
Przede wszystkim jest trener bardzo skromny.
No i przez bardzo skromny, tak.
Ale to po mnie też, <laughs> ja też w sumie.
Po babci mam, po babci.
Słuchaj, nie no, babcię zostawimy, bo jest cool. O Boże. Ostatni tydzień, teraz lekkie treningi. Powiedz, jak przeprowadzacie ostatnie treningi? To będą lekkie tylko na rozruch. Jak to będzie wyglądało?
No właśnie, <clears throat> my robimy trening praktycznie jeszcze do dwóch, do trzech dni przed, dwóch dni przed startem. Zaczęliśmy trening szybkościowy 2 tygodnie, można powiedzieć, przed walką, no troszeczkę wcześniej. I co 2 dni schodzimy z obciążenia. No, ale też nie będę zdradzał, jak to wygląda, bo nie to, że schodzimy może z kilogramu przy danym jakimś obciążeniu, jeśli chodzi o sztangielki w ręku, tak przed ciśnieniem, czy ciężar piłek, no to wszystko to łączymy, wszystko idzie w dół, łącznie z obciążeniami też treningowymi, chodzącymi o czas treningu trwania, tak, jaki przerwy wydłużamy, a skracamy czas pracy, zmniejszamy obciążenia. No niemożliwość układania tego treningu jest szeroka, także tylko trzeba mieć układany olej w głowie i można to fajnie wszystko zgrać. I tym razem postanowiłem, że ćwiczymy praktycznie no, 2 dni do samej walki, żeby cały czas podtrzymać Ewę w tym napięciu takim mięśniowym, żeby właśnie, żeby nie była mdła, no, żeby miała tą ostrość, przyspieszenie, dynamikę. Mam nadzieję, że to się sprawdzi. Sprawdzi się, no, sprawdzi się. Ja jestem dobry myśl.
No już pracujesz długo z Ewą, zdążyłeś ją poznać, już wiesz, jak trenować, prawda? Już to widać tutaj nawet na sali, że jesteście zgrani, że wiesz jakie...
Znaczy tak, wiem, jaki plan zastosować, kiedy na przykład mamy nagle walkę, ta, która nam wypadnie od nagle, prawda? Jak podtrzymać te cechy motoryczne, które żeśmy ukształtowali, jakim planem treningowym pójść, który na to zadziała i jaki mniej więcej plan zrobić, kiedy mamy długi czas do przykładu treningu. Z tym, że tu możliwość lawirowania między różnymi zestawami ćwiczeń jest większa, mam 3 miesiące, prawda? A ten plan taki, że na przykład 3 tygodnie, 4 wypadnie, coś takiego, ale mam taki plan przygotowany, sprawdzony był ostatnio. No i fajnie, fajnie coś takiego zawsze w rękawie mieć, prawda? Nagle coś wypadnie, mamy, czy ewentualnie na roztrenowaniu go zrobić, żeby podtrzymać jeszcze formę. No ale to jest całe moje życie. Ja sobie robię, też doświadczam, te treningi sprawdzam na grupach, które prowadzę, tak? Patrzę, jak ciało ludzkie reaguje, jak motoryka wzrasta, czy szybkość, siła, wytrzymałość, dynamika i potem wdrażam to w swoje treningi i potem dopiero do Ewy, tak? No mówię, no całe moje życie żyję tym, no to lubię, no, lubię to, mam z tego radość.
Ale to widać, że czerpiesz radość z treningu, z przebywania na sali. To też jest istotne dla zawodnika, jak i dla ciebie. No to nie jest...
Dokładnie, tak. No ja przyznaję się, podpatruję też innych, uczę się, ale nie tylko od trenerów boksu, bo absolutnie nie. Uważam, że tu trzeba brać z wielu dyscyplin, lekkoatletyka, królowa sportu, dostarcza nam tylu cudownych ćwiczeń, które możemy adoptować do boksu, że naprawdę tutaj są temat rzeka. Tylko trzeba umieć to odpowiednio zastosować, wdrożyć. No i plus wiadomo, technika bokserska, boks się rozwija, no, <laughs> technika się rozwija, tak, elektronika, technika bokserska też idzie do góry i trzeba mieć to na uwadze i cały czas, cały czas modyfikować te treningi. Oczywiście to trzeba słuchać zawodnika, patrzeć, jak reaguje, bo też nie można sobie zrobić królika doświadczalnego, prawda? I oczekiwać cudów, bo nie każdemu dany trening pasuje, tak? Jeśli ktoś na przykład nie jest energetyczny, bije pojedynczymi, mocnymi ciosami, to będzie i po jednym etapie treningowym, drugim etapie treningowym on dalej nie bije, tak? To znaczy, że nie ma sensu prowadzić treningów stricte na wytrzymałość szybkościową, tylko na siłę dynamiczną pojedynczego ciosu, bo on nigdy nie będzie bił seriami dynamicznie, prawda? I to jest stracony czas. No ale to mówię, no, trzeba właśnie troszeczkę popatrzeć, pomyśleć, posłuchać zawodnika też.
Dzięki wielkie, w takim razie do zobaczenia na wadze, no i w Radomiu.
Mam nadzieję, że, znaczy jestem pewny, że będzie do przodu.